Cześć, dzień dobry, Jarek Pietras. Od piętnastu lat prowadzę firmę YarMobile, która zajmuje się tworzeniem oprogramowania dla firm i w ciągu tych lat zbudowaliśmy, dostarczyliśmy już kilkadziesiąt różnych projektów dla małych i dużych firm. A obecnie od jakiegoś czasu jestem totalnie pochłonięty tworzeniem agentów głosowych opartych o sztuczną inteligencję. I dzisiaj pokażę właśnie takiego agenta, którego stworzyłem. Co to będzie? To jest agent dla warsztatu samochodowego i będą takie tematy jak rezerwacja wizyty diagnostycznej, rezerwacja krótkiej naprawy, rezerwacja dłuższej naprawy, powiadomienie, że auto gotowe, zmiana terminu wizyty, anulowanie wizyty, przełączenie rozmowy do konsultanta i es em esy przypominające o wizycie. Mamy tutaj arkusz, w którym będą pojawiały się rezerwacje, data zgłoszenia, imię klienta, numer telefonu, model, opis problemu, typ naprawy, termin wizyty, cena części do uzupełnienia robocizny, komentarz serwisanta i tak dalej oraz dane rozmowy z transkrypcją i tak dalej. To jest przykładowy arkusz, który stworzyłem na potrzeby tego agenta, natomiast możliwe są różne integracje z systemami, aplikacjami warsztatowymi pod warunkiem jedynie, że dysponują one tak zwanym A P I do wymiany danych. Jest też kalendarz Google'a do rezerwacji, czyli mamy to samo w kalendarzu i w arkuszu. No więc zadzwońmy do agenta z naprawą diagnostyczną.
Dzień dobry, tu Janek, agent głosowy warsztatu Bawaria Maniacy. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, mam problem z samochodem. Zauważyłem jakieś wycieki płynu pod samochodem.
Rozumiem, dziękuję za informację. Czy mogę prosić o model pańskiego B M W?
pięć cztery pięć i.
Czy dobrze zrozumiałem nazwę modelu pięćset czterdzieści pięć i?
Tak jest, dokładnie.
Dziękuję za potwierdzenie. Wycieki płynu pod samochodem mogą wskazywać na różne problemy, takie jak uszkodzenie układu chłodzenia, układu wspomagania kierownicy lub układu hamulcowego. Najlepiej będzie umówić krótką wizytę diagnostyczną, abyśmy mogli precyzyjnie ocenić sytuację. Co pan na to?
Jak najbardziej. Zróbmy tak.
Sprawdzam najbliższy wolny termin wizyty diagnostycznej. Proszę o chwilkę. Najbliższy wolny termin na wizytę diagnostyczną mamy dzisiaj, między szesnastą piętnaście a szesnastą trzydzieści. Czy ten termin panu odpowiada?
Tak, może być.
Świetnie. W takim razie przechodzimy do rezerwacji. Poproszę jeszcze o pana imię.
Jarek.
Dziękuję, panie Jarku. Czy mogę użyć numeru telefonu, z którego pan dzwoni do rezerwacji?
Tak, jak najbardziej.
Potwierdzam, panie Jarku. Pańska wizyta diagnostyczna została umówiona na dzisiaj, między szesnastą piętnaście a szesnastą trzydzieści. Zapraszamy na ulicę Jerzego Waszyngtona trzydzieści sześć w Gdyni. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję, panie Jarku. Do zobaczenia.
No i mamy opis problemu, wycieki płynu, model pięć cztery pięć, diagnostyka, numer telefonu, no i Jarek, czyli ja. To samo pojawiło się tutaj w arkuszu. Termin wizyty pierwszego szesnasta piętnaście, status nowe, no i dane rozmowy, skrót rozmowy, link do nagrania, transkrypcja rozmowy. Dobra. Teraz weźmy, zarezerwujmy może jakąś naprawę.
Dzień dobry, tu Janek, agent głosowy warsztatu Bawaria Maniacy. W czym mogę pomóc?
Cześć, miło Cię słyszeć. Chciałbym coś, mam coś do zrobienia w samochodzie.
Oczywiście, chętnie pomogę. Czy mogę prosić o model pańskiego B M W?
M cztery.
Dziękuję. Czy mógłby pan doprecyzować, co dokładnie trzeba zrobić w pańskim B M W M cztery?
Hamulce do wymiany, czyli tarcze, klocki.
Rozumiem. Wymiana klocków i tarcz hamulcowych to standardowa, krótka naprawa, którą powinniśmy wykonać w ciągu paru godzin. Czy mam sprawdzić najbliższy wolny termin na taką wizytę?
Jak najbardziej, po to dzwonię.
Sprawdzam najbliższy wolny termin na krótszą naprawę. Proszę o chwilkę. Najbliższy wolny termin na krótszą naprawę mamy jutro, w sobotę, między ósmą a dwunastą. Czy ten termin panu odpowiada?
Super, tak, odpowiada.
Świetnie, w takim razie przechodzimy do rezerwacji. Poproszę jeszcze o pana imię.
Zenek.
Dziękuję, panie Zenku. Czy mogę użyć numeru telefonu, z którego pan dzwoni do rezerwacji?
E, nie, może bym chciał wprowadzić inny.
Proszę wprowadzić numer telefonu za pomocą klawiatury telefonu i zakończyć krzyżykiem. Dziękuję. Zapisuję numer telefonu jako pięć zero zero jeden zero zero dwa zero zero. Przechodzę do rezerwacji wizyty. Potwierdzam, panie Zenku, pańska wizyta została umówiona na jutro, w sobotę, o godzinie ósmej rano. Zapraszamy na ulicę Jerzego Waszyngtona trzydzieści sześć w Gdyni. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Aha, jeszcze pytanie mam. Można?
Oczywiście, panie Zenku. Proszę pytać, w czym mogę jeszcze pomóc?
Przede wszystkim, czy można się u Was napić kawy?
Oczywiście, panie Zenku. W naszej poczekalni czeka na pana kawa, herbata i wygodne miejsce do odpoczynku. Do zobaczenia jutro.
Halo, jesteś tam jeszcze?
Tak, panie Zenku, jestem cały czas.
E,
Czy jest coś jeszcze, w czym mogę pomóc?
tak, koleżanka pyta, czy macie przystojnych mechaników.
Haha, panie Zenku, nasi mechanicy to prawdziwi profesjonaliści, a czy przystojni? To już kwestia gustu. Ale na pewno są sympatyczni i znają się na rzeczy. Proszę przekazać koleżance, że zapraszamy do odwiedzin. Czy mogę jeszcze w czymś pomóc?
Nie, dzięki, na razie, cześć. Jak widać, nawet agent potrafi wykazać się, nie wiem czy dowcipem, ale inteligentną dosyć odpowiedzią na różne pytania. Mamy rezerwację, którą pokazuję, czyli hamulce, tarcze M cztery. Dobra. I to zaprogramowałem, że taka naprawa krótsza zajmie cztery godziny. Można to dowolnie zrobić, może być znacznie większy katalog napraw o różnych czasach, yy, oczywiście i cenach. Słucham. Halo?
Dzień dobry, tu Janek z serwisu Bawaria Maniacy. Dzwonię z dobrą wiadomością. Państwa samochód trzy dwa zero D jest już gotowy do odbioru. Fajna fura, oby długo służyła. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Ile kosztowała naprawa?
Do zapłaty osiem tysięcy sześćdziesiąt złotych brutto, w tym robocizna pięćset sześćdziesiąt złotych i części siedem tysięcy pięćset złotych.
Sporo, okej. Dobra. Kiedy mogę odebrać auto?
Zapraszamy po odbiór. Jesteśmy otwarci dzisiaj do godziny siedemnastej, a jutro od ósmej. W takim razie dziękuję za rozmowę.
Na razie. Tam są jeszcze dodane, dana obsługa, że niedziela, że sobota ma inne godziny pracy, że w niedzielę nie pracujemy, że od poniedziałku i, i kilku podstawowych świąt w Polsce również. Dobra, więc oznaczyło się, że powiadomiono, że gotowe. Tu zwracam uwagę na to, mamy już inny status. No i dopisała się ta część rozmowy dotycząca właśnie powiadomienia o gotowości razem z transkrypcją, z nagraniem. Jakby był jakiś problem z klientem, to można do tego wrócić i sobie to zobaczyć. E, dobra. Co my tu mamy? Zmiana terminu, anulowanie wizyty. Dobra. Dobra, spróbujmy anulować tą rezerwację, która będzie właściwie zaraz, za pół godziny. I to jest trochę taka sytuacja, że ja mam na mój numer telefonu bardzo wiele rezerwacji, więc taka sytuacja nie wystąpi raczej w, w praktyce. Zobaczmy, jak agent sobie z tym poradzi.
Dzień dobry, tu Janek, agent głosowy warsztatu Bawaria Maniacy. Czym mogę pomóc?
Dzień dobry, muszę anulować wizytę, nie dam rady.
Rozumiem. Czy dzwoni pan z numeru, który był podany do rezerwacji?
Tak.
Widzę, że na ten numer jest kilka rezerwacji. Proszę powiedzieć, którą wizytę chciałby pan anulować? Jeden. Dziś, pierwszego sierpnia o godzinie szesnastej.
Tak, tak, to jest dokładnie ta.
Diagnostyk.
Dziś o godzinie szesnastej.
Potwierdzam, pańska wizyta diagnostyczna zaplanowana na dziś, pierwszego sierpnia o godzinie szesnastej została pomyślnie anulowana. Dziękuję za informację. Jeśli będzie pan potrzebował nowego terminu, proszę śmiało dzwonić.
Nara, dzięki. Dobra, jak widać została anulowana i znikła z kalendarza, bo ona była tutaj. A teraz weźmy tę dłuższą naprawę we wtorek, która była na numer pięćset, dwieście, trzysta. Postarajmy się ją przesunąć na przykład na środę.
Dzień dobry, tu Janek, agent głosowy warsztatu Bawaria Maniacy. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, muszę zmienić termin rezerwacji.
Oczywiście, chętnie pomogę. Czy dzwoni pan z numeru, który był podany do rezerwacji?
Nie, inny podałem wtedy.
Rozumiem. Proszę podać numer telefonu, który był użyty do rezerwacji, wprowadzając go za pomocą klawiatury telefonu i kończąc krzyżykiem. Widzę w systemie wizytę umówioną na wtorek, piątego sierpnia, o godzinie ósmej rano. Czy to tę wizytę chciałby pan przełożyć?
Tak, dokładnie tę. Może na środę, jeśli można.
Sprawdzam dostępność na środę, proszę o chwilkę. Na środę, szóstego sierpnia, mamy dostępny termin o godzinie ósmej rano. Czy ten termin panu odpowiada?
Super, odpowiada.
Świetnie. Potwierdzam, udało mi się przełożyć pańską wizytę na środę, szóstego sierpnia o godzinie ósmej rano. Do zobaczenia w warsztacie przy ulicy Jerzego Waszyngtona trzydzieści sześć w Gdyni.
Dzięki, na razie. Dobra, jeszcze chciał podziękować. Dobra, to mamy to. I jeszcze es em esy przypominające o wizycie. Szybciutko pokażę po prostu z telefonu, jakie dostałem. Bardzo proszę, może powiększymy. Jest, jest. Dobra. Teraz tak, yy, możliwości dodatkowe. Yy, przede wszystkim tutaj jest taka, użyłem uproszczonej, uproszczonej bazy danych yy, i napraw, usterek napraw, cen i tak dalej. Natomiast można użyć pełnowymiarową albo bardziej obszerną. Wszystko jest tutaj do zrobienia. Integrację z aplikacjami warsztatowymi. Właśnie, w tej chwili jest integracja z tym arkuszem i z kalendarzem Google'a, ale mogę to zintegrować z istniejącymi większymi aplikacjami warsztatowymi pod jednym warunkiem, jeśli mają A P I i to A P I jest sensowne. Większość, z tego co wiem, ma. Tak samo z C R M, one również mają A P I. Możemy zrobić jakiś dodatkowany pulpit administracyjny ze statystykami i tak dalej. To jest trochę więcej roboty pewnie. No oczywiście kustomizacja, czyli informacja o Państwa firmie, nazwa, adres, godziny pracy, rodzaj napraw i tak dalej. Wymyśliłem coś takiego, że można by zrobić oddzielne rezerwacje terminów dla podnośników, bo wiadomo, że podnośnik jest takim zasobem, który jest no, wykorzystywany przez jedną naprawę w danym czasie.
No i na przykład telefony, es em esy do klienta z pytaniem o satysfakcję, a jeśli jest zadowolony, no to można mu wysłać es em es z linkiem do wyrażenia opinii na przykład na Google. I tak dalej. Dobra, być może Państwo zastanawiają się, co mi to da. I teraz szybciutko. Przede wszystkim agent głosowy sztucznej inteligencji zapewnia całodobową obsługę klienta, działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, obsługując wiele połączeń jednocześnie. Zmniejsza to liczbę nieodebranych połączeń, a zwiększa liczbę odebranych, więc i liczbę umówionych wizyt i przychód firmy. Zwiększona efektywność operacyjna. Sztuczna inteligencja ma to do siebie, że fajnie automatyzuje proste, powtarzalne zadania, takie jak umawianie wizyt, udzielanie informacji o cenach, częściach w firmie i innych, zbieranie informacji o na przykład zgłoszenie szkody, gromadząc niezbędne informacje w ustrukturyzowany sposób, tak jak z formularza, generowanie rekomendacji, co redukuje błędy ludzkie, odciąża pracowników i pozwala mechanikom skupić się na naprawach, a to bezpośrednio wpływa na liczbę godzin fakturowalnych. Rozwiązanie takie sprawdzi się i w dużym warsztacie, i w małym. Jeśli masz warsztat i pracujesz, w danym momencie jesteś w smarach gdzieś pod samochodem, no to czy chcesz w tym momencie odbierać telefon od potencjalnego klienta? No właśnie. Redukcja kosztów operacyjnych. Miesięczny koszt agenta jest kilkakrotnie niższy niż koszt zatrudnienia osoby do odbierania połączeń i umawiania wizyt. No i tutaj wiem, że wchodzimy na grząski grunt pod tytułem sztuczna inteligencja zabierze nam pracę, ale teraz tak, po pierwsze ludzie będą uwolnieni do bardziej kreatywnych i sensowniejszych prac, a nie jakichś takich żmudnych, powtarzalnych. Po drugie, ktoś to powiedział, że to nie jest tak, że sztuczna inteligencja zabierze nam pracę, tylko ludzie, którzy będą jej używać, mogą nam zabrać pracę. Poza tym no już nie da się tego zatrzymać, to jest przyszłość i to wchodzi coraz szybciej. Także trzeba się do tego jakoś tak odnieść, może właśnie kreatywnie do, do tego. Poza tym fajnie by było, jakby sztuczna inteligencja, to już jest taki temat może już <laughs> bardziej, nie wiem, społeczny czy, czy polityczny, gdyby właśnie uwolnione zasoby ludzkie, które będą w najbliższych latach dzięki sztucznej inteligencji, żeby, żeby były jakoś sensownie wykorzystane i żeby właśnie, nie wiem, nie chcę mówić o polityce, ale, ale są różne rozwiązania, jak bezwarunkowy dochód gwarantowany i tak dalej, ale to jest, to jest temat na, na inne rozmowy. W każdym razie na pewno tego się nie da już zatrzymać i można się pod to podłączyć albo czekać, aż konkurencja się pierwsza podłączy i, i będzie korzystać.
Jednolite standardy obsługi. Agent głosowy skraca czas oczekiwania klienta na połączenie. Nie ma humorów, gorszych dni, zawsze działa tak samo. Proaktywna komunikacja. Agenci głosowi mogą być wykorzystywani do wysyłania proaktywnych komunikatów, na przykład, że zbliża się termin wizyty, że auto jest gotowe do odbioru, co pokazałem, o zbliżającym się terminie przeglądu technicznego, o konieczności wymiany opon. Pytanie o satysfakcję z obsługi, jak jest wysoka, to właśnie podesłanie linku do wyrażenia opinii. Takie działania budują pozytywne relacje z klientem, zwiększają jego lojalność i przychód firmy. Studia przypadków wskazują na pięciokrotny wzrost liczby umówionych wizyt i stuprocentowy wzrost efektywności w planowaniu terminów. Nawet jak to jest jakiś odosobniony przypadek, to nawet kilkudziesięcioprocentowy wzrost umówionych wizyt i obrotu firmy, no chyba jest ciekawą i pożądaną sprawą. Tu mówiłem o warsztacie, natomiast można stosować takich agentów w wielu różnych dziedzinach życia i na przykład w salonach samochodowych, co przyniosło wzrost leadów o około trzydzieści siedem procent i wzrost liczby jazd próbnych o dwadzieścia sześć procent oraz setki dodatkowych interakcji posprzedażowych w ciągu pierwszych kilku miesięcy. Dobra, krótko jak to zrobiłem, żeby było wiadomo, że to ja zrobiłem. Używam retell A I, takiej platformy. Napisałem prompt, stworzyłem funkcję i odpowiednie automatyzację w N osiem N. Można używać też na przykład make kropka com. Tutaj właśnie pracowałem nad tą automatyzacją, która, która właśnie te, te wizyty znajdowała. Także mam takie automatyzacje gotowe. Co ciekawe, agent na obecnym swoim poziomie rozwoju, który rozwija się bardzo szybko, działa dobrze dla języka angielskiego, ale dla polskiego pewne rzeczy nie, jeszcze nie wymawiał dobrze, na przykład modele samochodów. Dlatego stworzyłem automatyzację, gdzie jest po prostu dla różnych kwot i modeli poprawna, zmuszenie go do poprawnej wymowy, więc wiele rzeczy można to szlifować, które nie są poprawnie w tej chwili zaimplementowane, ale to się rozwija tak szybko, że pewnie już za parę miesięcy będzie to rozwiązane jakby odgórnie, natomiast ja wprowadziłem taką, jakby taką łatkę, żeby poprawnie to wymawiał model fonetyczny, no i jeszcze inne rzeczy są możliwe. Dobra. I teraz na koniec zapraszam do kontaktu. Jeśli chce pan, pani porozmawiać z tym agentem albo ze mną na temat na przykład możliwych implementacji w waszej firmie, to zapraszam, link jest w opisie. Pozdrawiam, cześć.